Sergiusz, Sergiusz, nie uciekaj. Poczekaj, poczekaj, robię shortsa szybkiego. Powiedz mi, jakie masz odczucia po tym, co widzia widziałeś? Co się stało z twoim przyjacielem Rafałem? Bo widziałam jego, w jego oczach bardzo takie mocne, ogniste, nie powiem co.
Co?
No, takie wiesz, na K.
Że kurwiki chociaż.
Tak, tak, no.
No szukali go, no, no wiesz, w momencie kiedy, w momencie kiedy jeden zawodnik, jeden zawodnik knockdownuje drugiego dwa razy, tamten ma z nogi makaron, chodzić nie może, wsadza mu palce w oczy i po trzydziestu sekundach, wiesz, wchodzi, znaczy wchodzi lekarz i po trzydziestu sekundach e, kończą walkę i to jeszcze jako nieodbyta. No ja uważam, że go oszukali.
No, bo to było, no bo to, to był jednak faul, nie?
Ja to uważam, że go
No i tutaj powinien wygrać właśnie e, Takefun. A on też chciał walczyć przecież, nie?
wiesz, z jednej... Tak, to, to, to jest chyba, to też jest kluczowe, nie? Bo była na przykład, była na przykład taka sytuacja w U F C, gdzie e, Petr Yan stracił pas, bo uderzył kolanem w niedozwolonej pozycji. To najpierw jego rywalowi dali bardzo dużo czasu, żeby, żeby doszedł do siebie. On koniec końców nie doszedł do siebie i tą walkę wygrał. Więc wydaje mi się, że powinna, ludzie powinni ponosić konsekwencje swoich, y, swoich, y, no swoich fauli, tak? Więc no, nawet jest tutaj Norman Parke, który z Gamrotem miał dokładnie to samo.
Mhm.
Ta walka też była uznana jako no contest. Ale no, wiesz, w momencie, kiedy jest równa walka i wiesz, i czasami coś się wydarzy, nie wiem.
No ale to wszystko było widać dokładnie, że te palce były, nie? Więc to tutaj było słabe.
No oni stali i po prostu mu wsadził palce do oka.
No dokładnie. No, dziwne, dziwne.
Jest mi przykro po prostu, bo, bo to też nie jest tak, wiesz, że a, to sobie zawalczę kiedy indziej.
No.
Wiesz, tu przyjechali jego rodzice, jest wiele znajomych, wiesz, jego pierwsza walka, chciał się dobrze pokazać i to robił.
No.
No chujnia straszna.
Mega zawód po prostu. Dziękujemy ci bardzo za to podsumowanie.
Dzięki.
Trzymaj się, powodzonka.